Katarzyna Sioćko. Pod płotem. Żeby tylko się nie spóźnić, żeby tylko zdążyć na ten cholerny pociąg, powtarzała sobie w myślach Teresa. Zmęczona długą podróżą, z płaszczem przewieszonym przez prawą rękę, schodziła z peronu do podziemia, przeciskając się między podróżnymi. Nagle tuż przed nią przebiegło kilka osób. Niektórzy mieli ze sobą walizki lub duże plecaki, inni tylko podręczne torebki. Kobieta, gdy usłyszała komunikat pociąg z Mińska Mazowieckiego do Żyrardowa przez Pruszków wjedzie na tor dwudziesty czwarty przy peronie szóstym, zawahała się, czy biec za tymi ludźmi. Dopiero po chwili uświadomiła sobie, że nie jedzie przecież do Żyrardowa ani żadnej miejscowości będącej na tej trasie. Przesunąwszy się pod ścianę, aby nikt jej nie trącał, zaczęła nerwowo szukać czegoś w kieszeni płaszcza. Gdy nic w nim nie znalazła, kontynuowała poszukiwania w dużej brązowej torebce. Wiem, że jedenasta dziesięć, ale który to był peron? Zadrżała, gdy spojrzała na zegarek. Boże, mam tylko pięć minut. Gdzie to... A, jest. Odetchnęła z ulgą i wyjęła z torebki kartkę z planem podróży. trzeciego czerwca dwa tysiące jedenastego. Dobre Miasto, Olsztyn. Peron pierwszy, tor drugi, godzina czwarta czterdzieści, piąta dziesięć. Olsztyn Główny, Warszawa Zachodnia. Peron czwarty, tor dwunasty, godzina piąta dwadzieścia pięć, dziesiąta trzydzieści osiem. T L K. Warszawa Zachodnia, Piaseczno, do Radomia. Peron trzeci, tor pierwszy, jedenasta dziesięć, jedenasta trzydzieści dziewięć. Podniosła wzrok i rozejrzała się po podziemnym korytarzu łączącym wszystkie perony dworca. Zapach kebabów i przypiekanego na blasze sera mieszał się z widokiem szarych betonowych ścian i ludzi, którzy przy tych ścianach wyglądali równie ponuro. Chyba wolę się roztapiać w tamtym upale, pomyślała i weszła na górę, na peron trzeci. Wszystkie miejsca na szerokich ławkach, przy tablicach z rozkładem i barierkach były pozajmowane. Stanęła więc niedaleko krawędzi peronu. Nasłuchując komunikatu, cały czas patrząc przed siebie, a nie na swe dłonie, zdrapywała stary, zaschnięty strup. Zahaczając paznokciem o krawędzie, podważała go, aż cały odpadł od jej ciała. Szybka kolej miejska, kolej dojazdowa, kolej mazowieckie, Interregio. Boże, tyle tego, myślała. Żeby tylko się nie pomylić. Minęło tyle lat, nie mogę się przecież spóźnić. Jeśli teraz bym źle wsiadła, to zanim bym się zorientowała i wróciła tu, to... Następne pociągi są co godzinę, więc... Nie, nie, lepiej nawet o tym nie myśleć. Powinnam sobie układać tylko dobre scenariusze. Pociąg szybkiej kolei miejskiej z Pruszkowa do Sulejówka wjedzie na tor...
Teresa, wsłuchując się w komunikat, spojrzała na swoją pomiętą i mokrą kartkę, aby upewnić się, że jedzie w zupełnie innym kierunku. Po chwili z megafonu znów usłyszała ten sam kobiecy głos. Tym razem wśród trzasków gwizdu konduktora na sąsiednim peronie i własnego głośno bijącego serca dosłyszała słowa „Do Radomia”. W oddali zamajaczył wjeżdżający pociąg, a kilka czekających przy tablicach i barierkach osób podeszło do krawędzi peronu. Powtórzony komunikat informował, że jej pociąg wjeżdża na tor i peron, na którym właśnie jest. Nad pierwszą szybą pociągu wyświetlał się napis Radom, ale i tak spytała jednej z oczekujących osób, czy dojedzie nim do Piaseczna. Nie mogła się przecież spóźnić. Minęło tyle lat. Wielogodzinna podróż dawała o sobie znać. Chociaż Teresa siedziała na nagrzanych plastikowych ławkach, z trudem udawało się jej nie usnąć. Co chwila opuszczała powieki, zamykając oczom dostęp do widoku mijanych drzew oraz nasypów porośniętych mleczem. Później przytomniała nagle i nerwowo spoglądała na zegarek. Wszyscy w domu mi mówili, żebym jechała samochodem, myślała, wycierając ciągle pocące się dłonie. Pewnie mieli rację. Krócej, wygodniej i bez przesiadek. Ale nie o to chodziło. Nie dałabym rady prowadzić w takim stanie. A po co dwa pogrzeby w rodzinie? Rodzinie? Zawahała się. Jednej czy dwóch? Tyle czasu minęło. Pogodziłam się z tym, że wyjechałam na zawsze. Zaczęłam wszystko od nowa. Przeraża mnie, że nie wiem, co czuję. Do niego, do tamtych wykrzyczanych słów. Jakie będzie to spotkanie, chociaż jego już nie spotkam. Z każdą mijaną stacją Teresa czuła, jak jej dawne życie wracało do niej, a dom w dobrym mieście, który tyle lat budowała, stawał się zamglonym wspomnieniem. Ciekawe, co u Mirka i Eli, myślała. Wciąż się wahali, czy ponownie zdawać egzaminy na studia, czy już zostać w pracy. Własna pensja to już dorosłość. Czy rezygnować z tego dla bycia studentem? Nic nie wiem. Byli mi tak bliscy, a nawet się z nimi nie pożegnałam. Wybiegłam z domu tak, jak wstałam. I nigdy nie wróciłam. Żeby nie odszczekiwać swoich słów, wolałam spać na dworcach i pojadać wyżebrane resztki. Ten jeden dzień zaważył na całym życiu Teresy. Po śmierci matki tak mocno pokłóciła się z ojcem, że ten uderzył ją w twarz i kazał się wynosić. Tak też zrobiła. Biegła w środku dnia z twarzą opuchniętą od uderzenia i łez. Gdy znalazła się na stacji P K P, zobaczyła nadjeżdżający pociąg, to po prostu do niego wsiadła, nie zastanawiając się, dokąd jedzie. Poczuła ulgę, gdy ruszył. Po dwóch tygodniach takiego jeżdżenia, bez celu i biletu, brudna, głodna, trafiła do dobrego miasta. Dobra nazwa, pomyślała i została. Podając się za Teresę Romanowską, znalazła pracę i kąt do mieszkania u kobiety, która kilka lat później została jej teściową. Dziś wraca jako Teresa Trzcińska, nauczycielka, szanowana obywatelka dobrego miasta, żona i matka.
Czy to wszystko ma jakikolwiek sens? Czy ta cała podróż jest warta rozdrapywania tych ran? Przecież mu nie wybaczyłam i nigdy mu nie wybaczę, że przez niego... Tak, przez niego. Nawet nie byłam na pogrzebie mamy. I przez te lata ani razu nie odwiedziłam jej grobu. Jak on mógł żyć tyle lat z taką świadomością? Czy w ogóle w ten sposób o tym myślał? A może wyprał sobie mną sumienie? W każdej rodzinie musi być jakaś owca albo jeleń. Padło na mnie. Tylko dlaczego utarło się, żeby o zmarłych źle nie mówić? Czy naprawdę tyle wystarczy, żeby stać się dobrym człowiekiem? Też chyba jestem ofiarą takiego myślenia, bo odkąd przeczytałam ten list, waham się, czy używać tych wszystkich słów i oskarżeń, które kiedyś wypływały ze mnie strumieniami. Zaczynam się wahać, co ja właściwie o nim myślę, co ja właściwie czuję. Ale przecież nie mogę odpuścić mu jego win tylko dlatego, że umarł. Pomyślała, zaciskając pięści tak mocno, że poczuła ból z wbijanych sobie paznokci. Punktualnie o jedenastej trzydzieści dziewięć Teresa wysiadła z pociągu. Zatrzymała się pośrodku peronu na nierówno ułożonych płytkach, z pomiędzy których wyrastały kępki traw. Za jej plecami pociąg odjeżdżał do kolejnej stacji, zmniejszając się coraz bardziej, aż zniknął wśród drzew. Zegar na wykuszu odmierzał czas, który bezlitośnie dotykał każdej cegły, metalu czy drewna. Na krawędziach budynku odpadał tynk, pręty przy poręczach pordzewiały. Gałęzie opadały na tory. W podmokłym terenie między torami a nasypem porośniętym trawą zagnieździły się żaby. Cudownie, westchnęła, patrząc w coraz większym zdziwieniu na dworzec. Mam nadzieję, że reszta wygląda lepiej. Pokonując pokruszone na pomoście schody, zatrzymała się na chwilę, nie wiedząc, czy skręcić w prawo i przejść przez poczekalnię, czy iść prosto na ulicę. Wiem, że nie chcę tego zobaczyć, powiedziała szeptem do siebie, ale i tak skręciła w prawo i pchnęła dwuskrzydłowe drewniane drzwi, które zaskrzypiały ciężko. Nie pomyliła się. W środku zegar również narzucał płytkom i ścianom proces starzenia, więc malowanie niewiele pomagało. Gdy wyszła z budynku, zobaczyła nowe bloki, wysokie drzewa, budki z jedzeniem, kioski oraz ogromną ilość pozostawianych na dziko i w bezładzie samochodów, robiących sobie na poboczu własne parkuj i jedź. To zachwiało jej orientację. Wiedziała, że po tylu latach Piaseczno stało się zupełnie innym miastem. Że są ulice, których nie było, ale może też nie być ulic, które pamięta ze swojej młodości. Zamknęła na chwilę oczy. W prawo i na wschód, powiedziała, po czym ruszyła wolnym krokiem po nierównym chodniku, mijając samochody zostawiane codziennie na długie godziny pod zacieniającymi je drzewami.
W zamyśleniu szła wzdłuż nasypu kolejowego ulicą Sienkiewicza. Minęła pola leżące odłogiem, na których kiedyś rosła kapusta i marchewka, a potem kamienice przy rogu Sienkiewicza i Hanki Sawickiej. Mimo że tory kolejki wąskotorowej nie prowadziły już w stronę Góry Kalwarii, a nawierzchnia nie zdradzała, aby kiedykolwiek jeździły tędy pociągi, Teresa instynktownie skręciła przy dwupiętrowej kamienicy u zbiegu ulic Czajewicza i Sienkiewicza. Budynek zwieńczony był ozdobnym falistym szczytem z wykutą datą tysiąc dziewięćset jedenasty, która jakby usprawiedliwiała jego stan. Szła dalej pustą ulicą. Wpatrzona w czubki swoich butów zastanawiała się, czy to była dobra decyzja przyjechać tu po tylu latach, nie wiedząc nawet, czy ten list to prawda. A jeśli on wcale nie umarł? Jeśli to jakiś makabryczny żart albo z innych powodów chcieli ją tu po prostu ściągnąć? Nie zdążyła znaleźć odpowiedzi na to pytanie. Nagle uświadomiła sobie, że już nie idzie pustą ulicą, ale stoi pośrodku jezdni, zwrócona twarzą do małego, prostokątnego budynku z dwuspadowym dachem, który pamięta ze swojego dzieciństwa i dobudowanym do niego dużo większym domem. Boże! Jęknęła i rozejrzała się dookoła, czy aby na pewno nikt jej nie widzi, że oto jest, stoi przed swoim rodzinnym domem, z którego uciekła trzydzieści trzy lata temu. Wiele się zmieniło, prawda? Zza wysokiego żywopłotu, za którym kryła się boczna uliczka, wyszła niska, drobna kobieta, trzymając splecione za sobą ręce. Dobrze, że wróciłaś, dziecko. On nie był aż tak złym człowiekiem. Więc jakim ja byłam człowiekiem? Pomyślała Teresa, lecz odpowiedziała. Nie chciałam, żeby tak się stało. Dobrze, już dobrze. Dawna sąsiadka chwyciła ją za ramię i weszły w boczną uliczkę. Bardzo się zmieniłaś, powiedziała starsza kobieta, podając herbatę i cukier. Historia Teresy, jej upór i determinacja, żeby w obcym miejscu, bez żadnego wsparcia, zacząć wszystko od nowa, wreszcie szczęśliwe zakończenie tej historii, wzbudziły w kobiecie podziw. Pamiętała małą, nieśmiałą i wiecznie zamkniętą w sobie dziewczynkę, u której nigdy nie domyśliłaby się takiej odwagi. Ale pani i tak mnie poznała. Jesteś tak podobna do matki, że na początku myślałam, że to ją widzę. Teresa uśmiechnęła się na myśl o matce, a jednocześnie zaniepokoiła tym, jaką wersją byli przez te wszystkie lata karmieni przez jej ojca, sąsiedzi i rodzina. Nadal uważam, że zrobiłam dobrze, że dobre było to, co mu powiedziałam. No może... Zawahała się. Może zamiast uciekać, powinnam walczyć.
Ale co powiedziałaś? Co się właściwie stało? Teresa rozejrzała się po ścianach pokoju, w którym ugościła ją sąsiadka i ponownie zatopiła wzrok w herbacie. Po dłuższym wahaniu stwierdziła, że powie, ale nie wszystko. Nie chciała opowiadać o wszystkich łzach matki i wszystkich przekleństwach, które chciała rzucać ojcu, ale karcąca dłoń matki zawsze ją zatrzymywała w pół słowa, w pół gestu, a po latach nawet w pół myśli. Zaczęła swoją historię od schodów do piwnicy. To było kilka dni wcześniej. Ojciec nie pociągnął przewodów, aby oświetlić piwnicę. Schody były strome i śliskie od wilgoci, która tam panowała. Małe okienko przy sklepieniu nie przepuszczało zbyt dużo światła. Zawsze trzeba było tam schodzić z latarką. Mimo wielu próśb on był nieugięty. Aż w końcu, gdy sam o mało nie spadł z tych schodów, stwierdził, że w piwnicy potrzebne jest światło z kontaktem. Ale nie od razu przy wejściu. Zabrakło mu dwa metry kabla, więc zrobił kontakt w połowie schodów. Nie wierzę, że to nacięcie, a jak on twierdził, pęknięcie w kablu zrobiło się samo. Kontynuowała Teresa, odstawiając szklankę na spodeczek. Prąd płynął w kablu, mama szukała po omacku kontaktu, żeby włączyć światło. To nie był wypadek i nie mogłam tego przemilczeć. Wykrzyczałam mu to prosto w tę jego kamienną twarz. Rzucałam w nią wszystko, co najgorsze, wszystkie obelgi świata, łącznie z tą, której zawsze się bał, że jego miejsce jest pod płotem. Pod płotem? A co w tym takiego strasznego? Dziwiła się sąsiadka. Miejsce jak każde inne. Nie dla niego. Bardzo się tego bał. Nie znam dokładnie tej historii, tylko z urywków, z tego, co niechcący usłyszałam lub podsłuchałam, jak byłam dzieckiem. Teresa zaczęła opowiadać historię swojej rodziny. Wszystko zaczęło się od dziadka, który do porządnych obywateli raczej nie należał. Wciągnął go hazard i hulaszczy tryb życia. Miał dużo dzieci, ośmioro lub nawet dziesięcioro, ale nie zajmował się nimi. Wtedy nawet sam Kościół inaczej podchodził do chowania zmarłych. Miejsce pod płotem było zarezerwowane dla samobójców i różnych ludzi najgorszej maści, również tych, o których nic nie wiadomo, kim są. Tacy kończą wtedy w bezimiennych grobach, właśnie pod płotem. Któregoś dnia dziadek już nie wrócił. A biorąc pod uwagę, jakie prowadził życie, ludzie z pogardą i politowaniem mówili, że pewnie skończył gdzieś pod płotem. Ojciec był wtedy dzieckiem i bardzo mu się to wryło w pamięć. Smutne, ale wątpię, żeby ktokolwiek o tym wiedział. To było dla niego bardzo ważne. To byłoby najgorsze, co mogłoby go spotkać. Skończyć jak własny ojciec. Ech, świat jest dziwny, westchnęła staruszka. Ta cała historia to jest zupełnie inne od tego, co myśleliśmy do tej pory. Wiele osób doszukiwało się tego, że to nie było bez przyczyny. Wiesz, ta śmierć i twoja ucieczka tuż przed pogrzebem.
Zrzucił to na mnie? Teresa aż podniosła się z krzesła, trącając szklankę i wylewając resztę herbaty na biały obrus. Och, przepraszam, powiedziała, ale płyn szybko wsiąkł, zostawiając na nieskazitelnej bieli obrusa żółtą plamę. Starsza kobieta, kładąc ręczniki papierowe na poplamionym materiale, mimo westchnienia powiedziała tonem lekkim, a nawet ironicznym. No i wdowca z majątkiem, którego opuściła jedyna córka, przygarnęła ciepła wdówka. Teraz pewnie mimo osiemdziesiątki na karku rozgląda się za następnym. Słucham? No może przesadzam, ale siedemdziesiąt pięć ma. Teresa usiadła i patrzyła osłupiała na sąsiadkę. Jak długo? Pół roku po pogrzebie i twoim zniknięciu oni byli już po ślubie. Jak on mógł? Szepnęła, zamykając oczy, ale nikt tego nie usłyszał. W tym czasie do pokoju wszedł młody mężczyzna i po grzecznościowym dzień dobry powiedział. Babciu, już jestem. Jak zwykle będzie problem z zaparkowaniem, więc możemy jechać od razu. Teresa z trudem podniosła się z krzesła. Nie pamiętała, jak zeszła do samochodu, ani jak znalazła się przed kościołem. Myśli kłębiły się w niej. Nie szukał jej. Założył nową rodzinę. Tak szybko, jakby tego właśnie chciał, jakby na to czekał. Nie na nią, ale na nowe życie u boku kogoś obcego. Mężczyźnie udało się w końcu zaparkować blisko kościoła, co wyrwało ją z zamyślenia i zmusiło do stanięcia na własnych nogach. Kościół, przed którym teraz stała, niewiele różnił się od tego, który pamiętała. Duża żelazna brama, otwarta na oścież, zapraszała do środka. Teresa nie zauważyła, w którym momencie została sama. Młody mężczyzna odjechał, a starsza sąsiadka stała w kręgu kilku rówieśniczek, rozmawiając o czymś ściszonym głosem. Czuła, że to ona była tematem tych rozmów. Kątem oka dostrzegała ukradkowe spojrzenia kobiet i mężczyzn w różnym wieku, które wyrażały zdziwienie i zaskoczenie. Na ich twarzach zmarszczki układały się w pytania. Czy to naprawdę ona? Więc jednak przyjechała. Po co? Chce wybaczenia czy spadku? To ostatnie pytanie, które usłyszała tylko w swojej głowie, najbardziej ją zabolało. Udawała, że nic nie widzi. Nie podeszła do żadnych krewnych ani sąsiadów, zupełnie jakby ich nie rozpoznała. Weszła do kościoła i stanęła obok kolumny, niedaleko drzwi. Trumna była obsypana kwiatami, większymi i mniejszymi wieńcami, w których wręcz tonęła. Na krzesłach ustawionych za trumną siedziała staruszka przyjmująca kondolencje oraz pozostali członkowie jej rodziny. Starsza kobieta z krótko przyciętymi białymi włosami co chwila wycierała oczy materiałową chusteczką i dziękowała za słowa wsparcia i współczucia pochylającym się do niej żałobnikom. Organista przerwał szmer panujący w kościele.
Kilka osób pośpiesznie podeszło do trumny położyć kwiaty. Teresa cały czas wyczuwała na sobie czyjś wzrok, ale nie chciała spotkaniem oczu i kiwnięciem głowy komukolwiek potwierdzić, kim jest. Gdy nie skupiała się na czubkach swoich butów, patrzyła na bielone ściany kościoła, kolorowe witraże ledwo przepuszczające światło i bogato zdobione złocone ołtarze. Więc tyle potrzeba, aby stać się dobrym człowiekiem? Słowa księdza mówiącego o dobrym człowieku, kochającym mężu i wiernym przyjacielu wprawiły ją w osłupienie. Wystarczy umrzeć, aby mówili o tobie dobrze? Tylko tyle? Ach, gdyby można było umierać wielokrotnie, może ja bym uwierzyła. Teresa skierowała wzrok na zasypaną kwiatami trumnę. Może właśnie po to był ten list, żebym przyjechała, zobaczyła, jak wszyscy cię kochają i płaczą z powodu twojej śmierci, że po tylu latach nikt już o tamtym nie pamięta, że już się zagoiło, że przez tyle lat łzy wsiąkną nawet w szkło, że można wybaczyć, skoro Bóg wolą duchownych wybaczył. Nie chciała, aby ta trumna i nowa rodzina jej ojca byli tak blisko. Odwróciła się i wyciągnęła z torebki małą kopertę zaadresowaną do niej, Wandy Rowińskiej. Skoro trzymasz w rękach ten list, to znaczy, że zamknąłem już oczy. To dla mnie bardzo trudne. Zdaję sobie sprawę, że dla ciebie też. Ale proszę, doczytaj do końca. Dopiero po wielu latach, gdy starość opanowała już całe moje ciało, postanowiłem cię odszukać. Byłem pewien, że ułożyłaś sobie życie gdzieś daleko ode mnie. Zawsze byłaś silna. Nie daliśmy sobie drugiej szansy. Ale teraz, gdy śmierć jest tak blisko w trawiącej mnie chorobie, całe życie wygląda inaczej. Nie umiem prosić cię o wybaczenie. Nie mogę cię do tego namawiać, ani tego od ciebie oczekiwać. Proszę tylko, bądź przy mnie w mojej ostatniej drodze. Teresa podniosła wzrok z nad listu. Kościół był już pusty. Na przeciwległej ścianie dostrzegła zawieszone równo płaskorzeźby przedstawiające drogę krzyżową. Jezus, przygarbiony pod ciężarem krzyża, mimo bólu z naciśniętej na głowy korony cierniowej, szedł do następnej stacji. I chociaż wiedział, jaki ból będą sprawiać wbijane w dłonie i stopy gwoździe, szedł wśród tłumu gapiów do Ojca. Gdy kobieta wyszła na zewnątrz, plac przy kościele był już pusty. Ostatni żałobnicy wsiadali do samochodów. Autokaru, o którym wspominała jej sąsiadka, już nie było. Może to i lepiej, pomyślała, idąc w stronę bramy. Cmentarz na pewno jest w tym samym miejscu, a skoro już tu jestem, to może się przejdę. To przecież tyle lat. Szła powoli, rozglądając się i przywołując wspomnienia, które zestawiała z tym, co teraz widzi, jak zdjęcia i stare pocztówki.
Rynek ani się nie zmniejszył, ani nie zwiększył, ale pusty betonowy plac z poustawianymi gdzieniegdzie ławkami wyglądał na nowy, choć jeszcze niedokończony. Kolorowa fontanna, wokół której zbierały się dzieci, kontrastowała z otoczeniem, zabytkowym kościołem i budynkami noszącymi przedwojenny architektoniczny rys. No cóż, nie każde połączenie nowoczesności i tradycji wychodzi ze smakiem, pomyślała i ruszyła wzdłuż ulicy Kościuszki. Już pierwsze sklepiki w rzędzie parterowych budynków zaczęły sięgać do jej pamięci. Zaraz, zaraz, co to było? Tak, wiem! Prawie krzyknęła, wciągając powietrze. Śmierdziuszka! W drzwiach był dzwonek, bo pani Pieścikowa, stara i schorowana, zawsze była na zapleczu, a my, jak banda hultajów, specjalnie otwieraliśmy te drzwi, żeby dzwonek się odezwał i chichocząc uciekaliśmy. Ech, to było niegrzeczne. Skarciła się w myślach dorosła już kobieta, ale lekki uśmiech i tak nie zszedł z jej twarzy. Kilkanaście metrów dalej zobaczyła skwer w zagłębieniu poniżej poziomu ulicy. Nie ma czołgu! Stary, pordzewiały T trzydzieści cztery znów stanął jej przed oczami. Ale nie z lufą skierowaną na zachód, lecz na budynek urzędu gminy. Plotka o przesunięciu lufy rozeszła się błyskawicznie, ściągając gapiów z okolicy. Mama skrzyczała mnie, jak powiedziałam, co zobaczyłam, że przecież milicja patrzyła, kto przyszedł i jaką miał minę, czy się cieszył. Ze złością powiedziała wtedy, jeszcze ściągniesz na nas kłopoty, lepiej idź się ucz. Nagle za plecami usłyszała pisk opon i dźwięk gniecionego metalu. Stłuczka wyglądała niegroźnie, ale kłótnia kierowców z każdą sekundą robiła się poważniejsza. Na pobliskim przystanku ludzie udawali, że nic nie widzą i z niecierpliwością wyczekiwali autobusu. Pewnie wsiądą w pierwszy lepszy, który przyjedzie, bez względu na to, czy faktycznie na ten czekali, pomyślała. Z zaskoczeniem dostrzegła, jakie budynki stanowią tło dla tej sceny. Sąd rejonowy, a w oddali budynek komendy policji. Ale zaraz, zaraz, czy tu nie powinna być perełka? Tak, przecież to było na tej wysokości. Upewniła się, odwracając w stronę skweru pozbawionego czołgu i powracając wzrokiem na gmach sądu. I po moim zjeżdżaniu zimą na kartonie nie ma już śladu. Teresa dalej mijała wystawy sklepowe, które nie miały nic wspólnego z tymi z lat siedemdziesiątych. To było coś innego, tylko nie wiem co. Kobieta nie mogła wydobyć ze swoich wspomnień, co było w budynku na rogu Kościuszki i Nadarzyńskiej. Domu bez kantów, o zakratowanych oknach i drzwiach zamkniętych na kłódkę, milczał o swojej przeszłości. Kiedyś przechodziło się obok, nie myśląc, że tego nie będzie. Po drugiej stronie ulicy, zamiast drewnianego domu, widać teraz duży betonowy o płaskim dachu, ale na tak dużym podwyższeniu, że ludzie muszą do sklepów wchodzić po schodkach.
Już wtedy tamten dom był stary i zbutwiały. Nie było szans, aby przetrwał do dziś. Teresa przenosiła wzrok na inne budynki, ale niczego jej nie przypominały. Wiedziała, że ich nie było. Miasto, mimo jej nieobecności, żyło życiem innych ludzi. I tak jak zmienia się sukienki czy fryzury, burzono budynki i stawiano nowe. Pojawiła się gęstsza sieć ulic i uliczek, jak zmarszczki na twarzy i dłoniach. Miasto tyło. Pęczniało od osiedli i samochodów, rozlewając się urbanistycznie na okoliczne pola i wsie. Przecież nikt nie mógł tego zatrzymać tylko dlatego, że jej nie było. Przepraszam, przepraszam! Powtórzone głośniej, wreszcie dotarło do Teresy, która stojąc na środku chodnika uniemożliwiała przejście tęgiej kobiecie z siatką pełną zakupów. Speszona odskoczyła pod ścianę budynku, o którym nie wiedziała, że przez wiele lat mieściła się w nim apteka. Boże, jaka ja jestem głupia! Skarciła się, gdy zobaczyła godzinę na zegarku. Szybkim krokiem ruszyła w stronę rozwidlenia ulicy Kościuszki i Sienkiewicza. Przeszła między stojącymi w korku samochodami i dopiero gdy zbliżyła się do niskiego, ceglanego ogrodzenia, zwolniła kroku. Zwieńczenie starego muru kruszyło się, gdzieniegdzie wyrastały kępki traw. Teresa bezwiednie sięgnęła ręką do nadgarstka drugiej ręki, aby po raz kolejny zdrapać strup. Mimo twardej narośli na skórze nie mogła znaleźć zaczepienia dla paznokcia. Spojrzała na ręce. Po ostatnim zdrapaniu nie zrobiła się rana, która zasychając utworzyłaby strup. Narośl była już zagojoną blizną, która choć pozostawia ślad na długo, to wraz ze ścieraniem się naskórka będzie tracić swoją twardość. Z głębi cmentarza słychać było powtarzane modlitwy. Teresa podążała za źródłem dźwięków, ale im bliżej była, tym większy niepokój odczuwała. Szła wolnym krokiem i otwierając coraz szerzej oczy i usta ze zdumienia, szeptała. Boże, to przecież niemożliwe. Jak oni mogli? Przecież on... Chowają go pod... Gdy zbliżyła się do grobu, zebrani odsunęli się bez słowa. Teresa stała teraz przy grobie ojca, a swoim zdumieniem malującym się na twarzy skupiała uwagę wszystkich obecnych. Starsza kobieta przyjmująca w kościele kondolencje i jej rodzina patrzyli na nią z niepokojem. Wymieniali spojrzenia, obawiając się jej histerycznych ataków szału. Ale ona milczała. Patrzyła tylko, jak grabarze na znak dany im przez księdza sięgnęli po łopaty i zaczęli narzucać ziemię na trumnę. Bryły rytmicznie dudniły, uderzając o wieko. Za drewnianym krzyżem, oddzielonym tylko kępką trawy, stało czerwone ogrodzenie. Teresa podniosła wzrok i zobaczyła po drugiej stronie ulicy skrzypiące żurawie.